Cześć Polacy rodacy, witam Was nie z mojej pracy, ale jestem w trakcie odbierania Huberta z Truckstopu. Zaraz będę po niego jechał, nagram, jak tam wygląda jego ciężarówka, jak tam u niego w ciężarówce. Później go przywiozę do Wena, do Kawon Station <clears throat> mobilnego i zrobię z nim taką rozmowę. Nie wiem, ile tam wyjdzie, z godzinę minimum. Porozmawiamy, jak tam jest w Ameryce, jak jest w Kanadzie było i tak dalej, itd. itp. Zapraszam bardzo serdecznie i zostańcie do końca. Cześć! Polacy rodacy, <clears throat> jestem pod Hubertem, ale chłopaszek idzie spod showera. Dzwoniłem do niego, także wyjdę, ponagrywam troka. A jak on tutaj będzie blisko, no to z nim pogadam. Wejdziemy do tej ciężarówki. Tak wygląda, tak się prezentuje. Idziemy dookoła. Nie ma go, ale patrzcie, co tutaj jest. Polska. Wszystko jest tak, jak powinno być. No kurde, jestem pod wrażeniem tego jego motherfuckera, że tak powiem. Night Rider. No mi się podoba. No jak on zaczął takim drogiem jeździć, to już mu będzie ciężko się przesiąść na jakiegoś takiego normalnego. Bardzo ładny. Zobaczymy, jaki w środku, ale to musi przyjść. Na razie go nie ma. Jeszcze raz go pokażę. Super. Idzie Hubert, zaraz będziemy go nagrywać, zobaczymy. Tak mi się zdaje, że to on. Dzień dobry panu. <laughs> Cię złapałem, co? <laughs> Dobra, siadaj, chodź, siadaj, chodź. Dzień dobry panu. Przestraszyłem cię?
Dzień dobry.
Kurde. A ja tak mówię, się przyczaję, kurde. Specjalnie.
Tak, coś czułem.
Tak coś czułem, że będzie znienacka. Ale ty większy jesteś niż na tym filmiku. Taki kurde tam jak się nagrywał, taki mały chłopczyk byłeś, a tutaj taki duży. Kurde, naprawdę, no. Dobra, już nagrałem trochę trochę, ale wejdziemy do środka, nie?
Wejdziemy.
Dobra. Idziemy, nagrywamy. Wchodzimy do środka. Panie, otwórz pan! O!
Nic tam nie wypadnie, może
Nic nie wypadło, dobra. Nie będę nagrywał podłogi, bałagan masz, ale tu jest, kurde, gablota.
nie było czasu.
A, czekaj. Siądę se.
Kto go tak ładnie odwalił? To chyba ten owner nim jeździł, co?
Wiesz co, nie mam zielonego pojęcia.
No nie pytałeś? Człowieku, przecież tutaj to jest burdello bum bum.
No jest jeszcze ten.
Co? Nie pytałeś, kto go tak odwalił?
Nie.
Hubert, no co ty, przecież to jest kurde ewenement. To tu już tego troka nie zajdziesz nigdy.
Znaczy, jak ogłuchnę może.
Tylko może głuchniesz, kupisz go, a kupisz go, tak?
Jak ogłuchnę!
A jak ogłuchniesz, a ja usłyszałem buchnę. Nie, no powiem ci, wszystko jest elegancko. Tylko że kurde trochę głośno będzie, ale to tam też się w rączkach świeci, to?
Tak, znaczy jak w komputerze.
Ja pierdzielę.
Jak w lacie się kręci.
No ja nie jestem pod wrażeniem, Hubert. Kurde mole.
Jeszcze możesz siąść normalnie.
Dobra, no nie chcę tutaj ci nic pognieść, bo wiesz. Nagrywam w poprzek, żeby było też na YouTube. Dobra, zobacz, tu nawet takie chromy na podłodze. Nie. Ładny Hubert. Jak się masz, Hubert?
A nie widać?
Nie, no, <laughs> no chyba widać. A co to jest? To jest nawigacja?
To jest radio. Radio.
Nie, no to, że ci dał takiego troka ten boss, to ja jestem w szoku, ty.
Czekaj.
Od razu? To czym ty będziesz za 10 lat jeździł, ty?
Czekaj, to ci pokażę.
To jeszcze mówi, że ma jakieś nagłośnienie?
No.
Ja pierdzielę. A co, zdejmę okulary, panie? A, to tu ma jeszcze ten.
Tutaj wiesz, tutaj musi grać.
O kurwa.
U muzykanta musi grać.
Dobre. Tak to można jeździć, nie? Po nocach. No ja żem się podniecił po prostu.
Ale u mnie to prędzej coś takiego gra.
Myślę wciąż o tobie.
A! To jest!
Siedzisz w mojej głowie.
A je!
Chcę poczuć ciebie blisko.
Twoje klimaty, co?
Będziemy razem dziś tej nocy, ty i ja. Zabiorę cię na balet, będziemy w tańcu szaleć. Ja nie chcę innych panien, to będzie nasza
Kurde.
Nie.
noc. Zajadę limuzyną, kupię czerwone wino.
Ścisz trochę, ścisz trochę. Dobra, powiedz teraz.
Kocham cię.
Wszyscy będą ciekawi, bo tutaj pewnie masz na każdym przełączniku masz osobne lampki, nie?
No. Headlights, postojówki dolne, postojówki górne, LEDy obok, niebieskie mrugające.
Mhm. Mhm. Dobra, a gdzie się szyb otwiera?
Engine brake.
A tu, a widzisz, właśnie to jest, co wiedziałem, że jest tutaj na ścianie, no.
A tutaj się otwiera.
A, to jest, to nigdy się nie popsuje i nie przemarznie, no.
<laughs> No, dalej masz engine brake, siła engine brake'a, wiatrak silnika, grzanie szyb, lusterko prawo, lewo
Ustawianie.
i w sumie nie wiem co.
Dobra, ładnie tu pachnie tego, tu masz dziesiątkę czy trzynastkę?
18.
Osiemnastka tu jest?
No w klasyku?
Ja pierdzielę.
Z 18. Z tyłu są 355.
No, to powiem ci, jestem w szoku.
Coś ma około 550 koni. C15 6NZ.
A jaki to jest motor?
K, C15 6NZ.
O, no widzisz, ja nawet się nie znam w tych oznaczeniach kata, nie? To ja pierdzielę.
Robi tak.
Na postoju nawet, a zajebiście. Czekaj, tutaj trochę ponagrywam. Nawet Hondę przysłoniło tego. Nie no, powiem ci, ktoś go
No jakbyś tak jeszcze troszeczkę bliżej podjechał.
to by nie zauważył, byś staranował, nie? Dobra, pakujemy się do Hondy, jedziemy do Wena, ponagrywamy, trochę pogadamy. Tak, Hubert?
Oczywiście.
Dobra, to ja wyłączam. Czekaj, ja sobie wiesz co zrobię? Sobie zajrzę tutaj, jak to widać. O, tak ma być i będzie gitara. Widać cię całego. Nie, też będzie całego, ja sobie tak będę siedział, wiesz, podłokietnik sobie położę. No to dobra, jak się już nagrywa.
No.
A, tylko sprawdzę, czy się głos nagrywa. I tyle. Już nie będę wyjmował. Ok?
No ja wiem.
No. Żebyś po prostu zero stresu. Wiesz, o co chodzi? Tutaj będę sprawdzał, czy się nagrywa, rozumiesz?
No.
Dobry patent, nie? <laughs> Zaradzić, kurde, a co? Nie.
Ale masz lusterko, wiesz, wsteczne, mogłeś sobie ustawić.
O kurde, ty, bobasku.
<laughs> Ja nie wiem, czemu ty na to... Ja teraz widzę na przykład.
To ja muszę mieć.
Kombinuję, jak ma już wyposażenie.
Czekaj. Kurde, to tam trzeba jakieś duże lusterko powiesić następnym razem. A wiesz, no, nie jestem profesjonalistą, ale to tak muszę robić tak.
Ja widziałem idealnie przez pewien moment.
Ty, a no to ty, a ja tu jestem prowadzącym, dobra?
No dobra, to se ustaw tak, żeby...
No to próbuję. No jest, zajebiście, dobra. Dzięki ci, kurde, ratowałeś dupę. Dobra, teraz widzę, że... Czekaj.
Dobra, widać nas. Młody, wiesz, ciebie troszeczkę tak.
Ty jesteś gwiazdą. <laughs> Ja tu jestem dodatkiem.
Dobra, czekaj. Włączam nagrywanie. A dlaczego się zatrzymało? To jest pytanie.
Teraz leci.
Tak, a dlaczego się zatrzymało?
Nie wiem, może jakieś coś, przerwa w połączeniu. Myślisz?
Ale przypał. O Jezu, no nie wiem, cośmy zaczęli. Gdzieśmy skończyli minuta 30. Kurde, to na początku.
A na początku?
Dobra. Czekaj, ja to zatrzymam. Się rusza i to się zatrzymuje? Nie.
No bo drugi raz może nie wyjść tak naturalnie.
Mhm. No widzisz, to jest, nie chciałbyś pracować w telewizji, ja też nie, ja bym nie umiał robić dubli. Nie, by to tak irytowało, że masakra.
No. Aha.
Ciebie też?
No.
Ja bym nie umiał, Ja też.
Ja sobie nie wyobrażam.
<clears throat> Dobra, ale dobra. To ma być na czerwono, to jest na czerwono, to widzę, dobra. <clears throat> Przepraszam cię, nie wyszło, no ale wiesz, tylko się nie myli ten, co nic nie robi. Czekaj, a te kubki myślę, że widać? Widać, kubki muszą być na dole. Dobrze. Tak, ja to będę stawiał tutaj, żebym go nie kopnął. Ja to jestem, wiesz, wizgą nogami. Dobra, to się nagrywa także. Chyba idzie nas ten wołać na obiad. O, musimy kończyć, zaraz wracamy na antenę. Fajnie się nagrało, idziemy się pożywić, proszę Państwa. <laughs> Także wracamy wkrótce. Nagrywam, Hubercik, żeby widzieli, że nakarmiłem cię. Także dostałeś jedzenie za wywiad. Psy już go lubią, bo się bały po prostu. Znaczy się, Hubert się bał, bo szczekały na niego, mówi, że psy go nie lubią.
Tak, chciałem mnie pogryźć.
Tak, ale już jest wszystko dobrze, a mówi, że go psy nie lubią. Nancytka, thank you for the dinner. You are the best. Powiedz, cześć rodacy, nie bądźcie tacy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Smacznego, Hubercik. I wracamy później do Wena. Patrzcie, przyjechał truck driver i gra na pianinie normalnie. Widzicie? Takie rzeczy tylko w USA normalnie. Hej!
Jestem sobie krakowianka, fajluli, fajluli, mam fartuszek po kolanka, fajluli, fajluli.
More room! <laughs> La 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 la. He, he!
Brawo, maestro! Nie, nie zagrałeś to, nie?